Skoro ma pani bardzo dużo czasu, to zadam pani dodatkowe pytanie, nie dotyczące Sylwestra, tylko tematu, który będzie dotyczył wkrótce nas wszystkich. Czy zamierza się pani zaszczepić?
Mhm. Aż oczywiście. Zakomunikowałam to już na antenie wczoraj, mając możliwość polsatowskiej zresztą. Oczywiście tak, nie rozumiem obaw ludzi, nie rozumiem. Mam inne zupełnie postrzeganie tego, szczęśliwie, nie też, że nie jestem wyznawczynią, ale teorie spiskowe gdzieś mi są obce. Jakoś do mnie przemawia logika, wiesz, nauka.
Mhm.
O, tego się trzymam oraz jeszcze, no co, no, logika, czyli wypowiedzi autorytetów, lekarzy, no autorytetów. Każdy ma swoje autorytety, więc te, których ja słucham, to idą pierwsi się szczepić.
A jak pójdzie się pani zaszczepić, to będzie pani dociekała, co jest konkretnie w tej szczepionce, czy po prostu ufa im pani wszystkim?
Nie. A ja się na tym nie znam. Ja się na tym nie...
No ale niektórzy lubią usłyszeć nazwę, tylko żeby je słyszeć.
Wie pan, no nie, ja nie jestem, nie, zupełnie nie. Zupełnie nie. To jest za trudne dla mnie, zrozumienie tego, dlaczego ta szczepionka ma taki skład, a nie inny. Na tym tego się uczą latami specjaliści, lekarze, wirusolodzy, lekarze chorób zakaźnych uczą się latami tej chemii, tego, nie wiem, no właśnie, dlaczego taki skład, a nie inny.
Mhm.
Nie, tego balastu, jakby nie obciążam się tym balastem, żeby posiąść tego rodzaju wiedzę. Ufam, wierzę, zaszczepię się.